Patrząc na to, jak nasza husaria wbija w ziemię istne zastępy wrogów, jestem pod wrażeniem, że w ogóle ktokolwiek, kiedykolwiek stawiał się na polu walki. Pod takim Chocimiem 600 naszych husarzy rozgromiło 10 tysięcy Turków. Czy to jest rekord? Ktoś tam spyta. Ja tam nie wiem, ale niektórzy powiadają, jak pan Radosław Sikora, że nie. Bo w roku 1660 działo się wiele na terenie Rzeczpospolitej. Na północy nasz heros Czarniecki wraz z wojskami Wielkiego Księstwa wypierał Rosjan, którzy to przez przypadek tam się zaplątali. Na południu natomiast wojska koronne wspierane przez Tatarów próbowały zniszczyć armię Wasyla Szeremietiewa. Wasyl jednak nie był sam. Miał potężnych i wpływowych przyjaciół w postaci kozaków Tymofieja Cieciury. Tak na oko nasi wrogowie mieli, bo osobiście nie liczyłem, z 31 tysięcy żołnierzy i 46 dział. Jednak to nie wszystko, bo po okolicy hasał jeszcze samodzielny oddział kozaków Jerzego Chmielnickiego, który mały nie był, bo miał więcej niż trzech, a świadkowie mówią, że i czterech to nie jest liczba dobrze opisująca ich stan osobowy, a 20 tysięcy żołnierzy. To jednak nie wszystko, bo oprócz żołnierzy, których jakoś tam policzono, z armią szła wataha ludzi, których można opisać jako luźną czeladź. Tak czy siak, wrogów mieliśmy na pewno potężnych, nawet jak na standardy polskie. Pan Szeremietiew czuł się więc spokojny o losy kampanii, bo z wiadomości, jakie posiadał, wynikało, że raczej na jego drodze stoi kilku, no dobra, może kilkunastu Polaków, a nie cała armia, której się trzeba bać. Nastrój musiał mieć na pewno przedni, bo nie zapaliła mu się nawet czerwona lampka w głowie ostrzegawcza. Po tym jak mu doniesiono, że Polacy istni dranie robią wszystko, od palenia ognisk, po śpiewanie pieśni, ale na pewno nie uciekają przed jego niezliczonymi zagonami, czego się skrycie spodziewał. Co mnie osobiście by zdziwiło, jakbym był dowódcą armii rosyjskiej. No i jeśli słaby wróg nie ucieka, to chyba lepiej wpaść w panikę, pocić się i mamrotać, niż go zignorować. W takich warunkach dochodzi do pierwszych potyczek. Polacy mimo tego zdołali ukryć przed wrogiem prawdziwą liczebność swojej armii. Przynajmniej tak było do momentu, jak jeden, nie wiem czy upośledzony, czy głupi żołnierz armii koronnej postanowił przejść na stronę wroga. Ot tak. Po zdradzie nie miał oporów oczywiście opowiedzieć, że Polaków jest wielu. Naprawdę wielu. Nie wiem, czy Szeremietiew się zakrztusił, zakasłał, czy tylko odchrząknął po takich informacjach, ale na pewno się przestraszył. Bo co innego bić 10 Polaków 30-tysięczną armią, a co innego wpaść w zasadzkę przygotowaną przez machinę do niszczenia.
15 września główne siły polskie stanęły blisko obozu Rosjan, ale tak, że ich nie było widać. Nawet jakby się dwa razy spojrzało. Zamiar był dość prosty. Wywabić wroga z obozu jakimś małym oddziałem, który zrobi trochę hałasu, pokrzyczy, a następnie wbić wroga w ziemię, ewentualnie w skałę, nagłym uderzeniem. Jednak Szeremietiew stał się ostrożny i głupi nie był. Kazał umocnić obóz. Zaczepki polskie olał, przynajmniej do 16 września. Kiedy to postanowił wydać Polakom walną bitwę. Wiecie, taką na miecze, szable z żołnierzami na koniach, taką na poważnie. Opisać ją mogę maksymalnie jednym zdaniem. Sukcesem nazwać jej się nie da. Chyba kompromitacja to dobry wyraz. Ostatecznie blamaż. Nie wiem, czy ktoś strzelił, czy tylko rzucił kamieniem, ale Cieciura i Szeremietiew uciekli do obozu, licząc najwyraźniej na odsiecz Chmielnickiego. Powiedzmy, że to pat. Chmielnicki jednak nie nadchodził. Słońce w zenicie, brak paszy dla koni, wody dla żołnierzy, no i Polacy strzelali. Co było dla dowódcy rosyjskiego dużym dyskomfortem, dlatego postanowił, że wycofa się chyłkiem do miejscowości Cudnów. Historycy powiedzą później, że naszych to zaskoczyło, a ja wam mówię, że to fory. Tyły wojsk rosyjsko-kozackich nie były bezbronne. Ubezpieczał je pułk jazdy rosyjskiej oraz pułk piechoty kozackiej, czyli około 1700 ludzi, a może nawet więcej. Naszą grupę pościgową stanowiły dwie chorągwie, Aleksandra i Stanisława Lubomirskich, a dokładniej roty dowodzone przez Wilczkowskiego oraz Wyżyckiego. Zresztą to trochę w naszym stylu rzucić po odliczeniu wakatów i ślepych pozycji 140 husarzy przeciw wielokrotnie liczniejszemu wrogowi. Pierwszy grom na Rosjan spadł w postaci Wilczkowskiego. Ja tam nie wiem, czy to ważne, ale husaria najpierw powoli, nie spiesząc się, podjechała na odległość 50 metrów, a następnie jakby nigdy nic runęła na wroga, niosąc płacz, zgrzytanie zębów i wołanie o pomoc. Przynajmniej tych, co przeżyli. Rajtarzy zdołali, czekając na nieuchronne uderzenie, oddać kilka strzałów. I tu moje przemyślenie. Równie dobrze mogliby strzelać w powietrze lub powiedzmy w przeciwną stronę i skutek byłby taki sam. Wpada w nich husaria jak ogień do stodoły, zabijając i miażdżąc wielu. Nasi po pierwszym zderzeniu odrzucają skruszone kopie i przechodzą w tryb bicia wroga pałaszami. Zanim jednak kurz pierwszej szarży opadł na ziemię, to we wrogie oddziały wpada kolejna rota, tym razem Wyżyckiego. Wśród Rosjan zwiększyła się zapewne liczba myśli typu: co ja tutaj robię, ratunku, au. Skąd taki wniosek? Bo ci, co przeżyli, to raczej skupili się głównie na ucieczce. Jak wiecie z innych moich filmików, albo nie wiecie, spanikowana uciekająca jazda w postaci rajtarów z reguły za cel główny postanawia zmieszać szyki własnej piechoty.
Nie będę was oszukiwał, ta to samo robi. Rajtarzy wpadają na piechotę kozacką, a ci biedacy, zanim zrozumieli, co się stało, widzą, jak mknie i sunie przeciw nim nasza broń specjalna. Ci rozważniejsi od razu rzucili się na ziemię, dwóch weszło na drzewo, a reszta albo została stratowana przez konie, zabita w walce, albo uciekła. Kozacy zostali rozgromieni. Po prawdzie wiele koni husarskich zostało rannych. Jednak większość naszych wojów przemknęła przez piechotę wroga jak przez smalec i dotarła do taboru. Niestety tabor to wozy, a wozy ciężej szarżować, a takie, które jeszcze strzelają, jeszcze ciężej. Nasi postanowili więc, że łatwiej będzie zawrócić i dobić piechotę kozacką, zanim ta się znowu sformuje. Zresztą kozacy nie mieli najlepszej sytuacji taktycznej, a przynajmniej za taką nie można uznać otwartego terenu. I podobno humoru nie poprawia widok wracającej husarii. Ci, którzy umknęli do lasu, stawili husarii skuteczny opór. Na pole walki weszły polskie regimenty piesze i dragoni. Ta szarża nie była planowana, była to inicjatywa oficerów niższej rangi. Ariergarda kozacko-rosyjska została rozbita. Cała ta sytuacja pogłębiła zapewne stany depresyjne wojsk przeciwnika, z lękowymi na myśl o walce na otwartym polu z husarią, co raczej jest racjonalne. Same szarże nie wpłynęły jakoś na przebieg dalszych walk tego dnia. Zapraszam Was serdecznie na mój kanał na YouTube. Pozdrawiam Was, moi bracia i siostry. Cześć!